Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, w którym znajdziecie gry wygrzebane, ciekawe, acz mało znane, które udało mi się znaleźć w sieci. Zapraszam. Uwielbiam horrory, nie ma co, a kiedy w świecie planszówkowym pojawia się gra w tych klimatach, staję się jej pierwszym fanem. W prezentowanej grze linia fabularna prezentuje się dość prosto, bowiem wpadacie do pewnego domu, gdzie waszym zadaniem jest odnalezienie i zniszczenie w domyśle trucizny, która przemienia ludzi w nieumarłe, włóczące i rozkładające się trupy. Dla mnie klasyka. Gra, jak się łatwo domyślić, będzie kooperacją, w której wcielamy się w bohaterów o różnych zdolnościach. Co grę będziemy przemierzać modulowane korytarze, tak więc pod tym względem posiadłość szalonego doktora szybko nam się nie znudzi. Truposzami ma kierować nowatorska mechanika, która jest tak nowatorska, że autorzy gry jej nie opisali, ale sama produkcja wydaje się ciekawa. Jedno z moich ulubionych wydawnictw, czyli Latająca Żaba, co i rusz wypuszcza gry w klimatach amerykańskiego kiczu. Twórcy mają widać sporo dystansu do kraju, w którym wyrośli i dobrze, bo świetnie im to wychodzi. Co tym razem autorom Last Night on Earth przyszło na myśl? Ano tym razem wpadniemy do kiczowatego słowo klucz w tej grze Dzikiego Zachodu, gdzie potwory rodem z powieści Lovecrafta na sterydach postanowiły ukatrupić kooperacyjnie działającą drużynę, która dla odmiany będzie mogła rozwijać swoje cechy w przeciwieństwie do bohaterów innych gier Flying Frog. I tu znów mój faworyt, tym razem jest to autor takich hitów jak Galaxy Trucker, Cywilizacja poprzez wieki i mój ulubiony Władca Podziemi. Postanowił uraczyć nas grą Tash Kalar. Muszę jednak zaznaczyć, że ta ma wiele wspólnego z polską dobrą produkcją, niestety mało popularną, a szkoda, Władca Areny, którą miałem jakiś czas temu przyjemność recenzować. Ale do rzeczy. W tym tytule przyjdzie nam się wcielić w dwóch trybach gry, w zabijakę przywołującego różne stwory, które wysyłamy na siebie i to jest jeden tryb gry, lub bawimy się z grą i staramy się o kontrolę nad poszczególnymi częściami placu boju. Inaczej jedna wielka nawalanka z taktyką w tle. Mi tam się podoba.
Gra Pokój dwadzieścia pięć, kiedy tylko ją znalazłem w sieci, od razu przywołała wspomnienie filmu Cube. Kto nie oglądał, niech żałuje albo szybko nadrobi zaległości. W skrócie, w grze jesteście zamknięci w więzieniu i musicie się z niego wyrwać. Gra ma dwa warianty. To znaczy, gracie w pełną kooperację, a mechanika gry chce was wykończyć, lub bawicie się w półkooperację z mechaniką Cylona. I już widzę, jak się niektórym pyszczki cieszą na te informacje, bowiem przy tej opcji w grze pojawia się automatycznie tyle cudownych smaczków. Gra spodobała mi się po opisie tak bardzo, że ją sobie nabywszy zaprezentuję wam w jednym z najbliższych odcinków Game Troll T V.
Now, the invasion has begun. Saucers have landed and the death rays have started firing. It's time to pick your side and prepare for battle. Mars Attacks. The Miniatures Game is the crazy tabletop game of Martian mayhem played with miniature figurines ready to game with right out of the box.
I czy w ogóle tu trzeba coś mówić, pisać, cokolwiek? Nie wiem, czy genialna, ale genialnie się zapowiadająca gra figurkowa, gdzie ludzkość została zaatakowana przez tandetnie wyglądających Marsjan.
With Mars Attacks, the Miniatures Game, one player controls the might of the Martian Empire's vast army of invaders, and the other, the brave defenders of Earth, battling against impossible odds.
Ci dysponujący zaawansowaną technologią, podstępem, wielkimi łbami, zabójczymi i przerośniętymi owadami, starają się podbić Ziemię.
You will guide your forces through a number of playable scenarios and the devastated ruins of Brainville using our simple and wacky rule set, culminating in a fierce battle to capture the Nova Zira Communication Center.
To jedna strona konfliktu, a druga to oczywiście Ziemianie, starający stawić czoła wrednym kosmitom. Gra już w podstawowej wersji wygląda świetnie, a na Kickstarterze wydawcy zbierają na rozszerzenie oferty.
Will you persevere with your human forces in a desperate bid to push back the Martians?
Chcieli uzbierać pięćdziesiąt tysięcy dolarów, uzbierali dziesięć razy tyle.
Or will you guide General Tor to his ultimate objective and uncover the leader of the Nova Zira?
Super, w takim razie do pracy panowie, bo chcę tę grę.
Only you will decide. The Mars Attacks, the Miniatures Game box set contains two sets of highly detailed plastic miniatures.
I na koniec karcianka, która swoim tytułem odnosi się chyba nawet specjalnie do dość popularnej gry, w którą za pacholęcych lat pykałem na przerwach w podstawówce, spóźniając się na lekcje. Dlatego też pewnie zwróciła moją uwagę. Tym razem mamy karciankę z mechaniką budowania talii. Tak, wiem, kręcicie teraz w większości głowami, ale zobaczcie, jak ta gra wygląda. Poczytajcie trochę o usprawnieniach mechaniki, a zobaczycie, czy warto po nią sięgnąć. Moim zdaniem tak. Marka mówi sama za siebie, więc szkoda by było tej pozycji nie sprawdzić, a potem żałować. Jak mi się uda, to zobaczycie ją na kanale.